Dobry wieczór, witam wszystkich. Gratulacje dla całego zespołu, dla całego sztabu za to zwycięstwo. Trefl to jest naprawdę dobry zespół i bardzo ciężko tutaj się nam zawsze grało, więc to zwycięstwo cieszy podwójnie. Myślę, że dobra defensywa i agresywność, którą pokazaliśmy wraz z charakterem, pozwoliła nam przeważyć szalę na naszą stronę i bardzo się cieszymy. Musimy pracować dalej. Dla zespołu Trefla, dla trenera Stefańskiego życzę powodzenia dalej w następnych meczach Polskiej Ligi i Pucharowych. Dziękuję.
Dobry wieczór. Cieszy bardzo ta wygrana, ponieważ pokazaliśmy charakter, cała drużyna, a pokazaliśmy, że tą pracę, którą wykonujemy przez cały tydzień, że można jednak wyegzekwować na boisku. No i tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo zadowolony z zwycięstwa.
Dzień dobry. Mógłby trener tak troszeczkę szerzej o tych zmianach powiedzieć, bo rozstaliście się z dwoma zawodnikami obwodowymi w jednym tygodniu. Dlaczego, trenerze, czy będą kolejne zmiany, jak to wygląda?
Zawodnicy, którzy byli do tej pory, naprawdę dali serce i nie mogę powiedzieć złego słowa. Natomiast jak wszyscy wiemy, sport profesjonalny jest biznesem i tutaj tak naprawdę wyniki określają naszą pracę, a nie to, jak my do końca pracujemy, ile poświęcamy i tak dalej. Niestety tak się sytuacja złożyła, że wyniki, które mieliśmy z tymi graczami, gdzie mieli naprawdę kluczowe role dla zespołu, pierwszy rozgrywający i Jorgensen miał rolę jako głównego skorera, nie przynosiła takiego efektu, jak oczekiwaliśmy po obu stronach boiska, więc życzę tym chłopakom powodzenia, bo naprawdę zostawili serce, to dobrzy ludzie i dobrzy zawodnicy. Mam nadzieję, że znajdą jak najszybciej pracę. Co do nowych ludzi, Wes Washpun jest w drodze do nas ze względu na sytuację, jaka jest covidowa i wszystko dookoła. Niestety wydłużył się jego przyjazd, nie mógł do nas dotrzeć dzisiaj. Szukamy kolejnego gracza, natomiast zespół dzisiaj pokazał, że może nikogo nie potrzeba. Musimy pracować i grać tak, jak mamy. Najważniejsze, że te osoby, które przyjdą, będą grały dla zespołu i będą tworzyły całość i będą pracowali tak jak ci zawodnicy, którzy zostali. Czy to jest wyczerpująca odpowiedź, panie Karolu?
Oczywiście, trenerze, bo też jest często tak, że nieszczęście czy brak jednego zawodnika jest szansą dla drugiego, prawda? I dzisiaj wydaje się, że Andrzej no, pokazał się ze świetnej strony, jakby wykorzystał swoją szansę.
Na pewno tak, w życiu tak jest, że dostaje się szansę i Andrzej ją dzisiaj wykorzystał w bardzo dobry sposób. Oprócz tego fragmentu, gdzie tam były 2-3 straty, to naprawdę zagrał z dużą odpowiedzialnością, też dużo zdrowia go kosztowało, bo Trefl grał agresywny defense i pressing na całym boisku na nim, wiedział, że mamy jednego nominalnego rozgrywającego, ale sobie poradził i myślę, że ta akcja z Sharmą, zimna głowa, kiedy zagrał ten ruch, pokazuje, że powoli, powoli jest warty tego, żeby na niego stawiać na poziomie PLK. Mam nadzieję, że będzie pracował tak, jak pracuje do tej pory. Dobra energia i tak dalej, natomiast też jest ważne, że będziemy mieli rotację i będziemy mieli graczy, którzy też dadzą zespołowi jeszcze więcej niż do tej pory i będziemy mogli grać kolejne mecze na takiej intensywności.
Dziękuję bardzo, trenerze.
Ja miałbym jeszcze pytanie, bo <clears throat> chodzą różne po mediach plotki, wiadomości, jakoby już Markus Loncar miał zostać zwolniony, że już ten, albo że po tym meczu miał iść. Jak sytuacja wygląda? Loncar zostaje, czy jak się zapowiada ta sytuacja?
Wszystko się wyjaśni w najbliższych dniach. Toczą się rozmowy z agentem, toczą się rozmowy z zawodnikiem. Jeżeli media tak mówią, to coś jest na rzeczy. Natomiast wszystko wiadomo, że zweryfikuje życie, bo zawodnicy to nie są zakupy w sklepie. Nie można pójść, kupić i albo odłożyć na półkę, jak się nie podoba, albo odesłać, jak jest zły rozmiar. To troszeczkę wszystko inaczej wygląda.
Gratulacje dla drużyny przeciwnej. Walczyli i tą właśnie walką wygrali z nami. Wydaje mi się, że to był największy aspekt do tego zwycięstwa. My co prawda w pierwszej połowie w ataku gdzieś zagraliśmy słabo, ale nasze założenie, żeby zatrzymać przeciwnika nie więcej niż 16-18 punktów, udało to się zrealizować. Drużyna przeciwna rzuciła 30 punktów, my 37, natomiast bardziej mieliśmy problem gdzieś tam w pierwszej połowie z atakiem, z wykończeniem, trochę z organizacją przy presie drużyny przeciwnej. Natomiast w drugiej połowie jakieś koszmary chyba wracają z meczu z Bułgarią, gdzie kontrolujemy spotkanie, wygrywamy plus 10 w połowie trzeciej kwarty i nie trafiamy jednego layupa, później kolejnego, przewagę mamy 3-1, robimy stratę. Takie akcje się mszczą i w drugą stronę dostaliśmy z tego właśnie punkty. W tym kluczowym momencie też tej trzeciej kwarty mieliśmy problemy z trafianiem osobistych, natomiast mieliśmy problemy na zbiórce.
Drużyna przeciwna zebrała nam dwa razy więcej piłek, co było naszą domeną, że my mieliśmy więcej. Ale przede wszystkim zabiły nas te straty, a po stratach oni zdobyli 26 punktów, czy tam 4, nie wiem, nie pamiętam teraz. Więc wydaje mi się, że nie problemem była nasza obrona, problemem była nasza organizacja ataku, gdzie nie potrafiliśmy, mieliśmy problemy z przeprowadzeniem piłki, a jak już graliśmy, to mieliśmy bardzo mało czasu na zorganizowanie czegokolwiek i wydaje mi się, że to był jeden też z powodów, dlaczego przegraliśmy mecz. Dziękuję.
<clears throat> Gratulacje dla zespołu z Bydgoszczy. Bardzo żałujemy tej porażki, bo wiadomo, że gramy dwa mecze w tygodniu i te ligowe spotkania są dla nas bardzo ważne. Także ten mecz i ta porażka jest dla nas bardzo dotkliwa. Wiemy, jaką sytuację przed tym meczem miała drużyna z Bydgoszczy, że zwolniła dwóch zawodników, ale chcieliśmy się od tego odciąć. Widać, nie udało się i nie chcę mówić, że zlekceważyliśmy przeciwnika, ale na pewno nie było dzisiaj nas tyle walki jak w poprzednich spotkaniach. Nie wiem, czy to wynika z tego, że właśnie gramy, co ten nasz kalendarz jest bardzo intensywny, czy byli gdzieś tam troszeczkę wychodziło jakieś zmęczenie, ale nie możemy się tym tłumaczyć w ogóle i no szkoda na pewno tego meczu i trochę tak można z terminologii piłkarskiej powiedzieć, że niewykorzystane sytuacje się mszczą i tak było dzisiaj. Kilka razy prowadziliśmy dwucyfrowo i zamiast zamknąć mecz, to popełnialiśmy straty albo nasz atak nie wyglądał tak, jak powinien i podejmowaliśmy złe decyzje i wtedy drużyna z Bydgoszczy wracała do meczu i myślę, że to my daliśmy im uwierzyć w to, że oni mogą dzisiaj wygrać i niestety my ponieśliśmy porażkę. Dziękuję.
Trener często powtarza, że zespół ma problem z zamykaniem meczów, bo praktycznie co konferencję jak przegrywacie. Z czego, trenerze, to wynika? To jest brak koncentracji? A drugie pytanie, trenerze, jak to jest, że zespół z tymi niżej notowanymi zespołami, bo u siebie przegraliście z Toruniem, Radomiem i Bydgoszczą, nie jest w stanie jakoś grać na takim odpowiednim, równym poziomie przez cały mecz, trenerze?
Żeby zamknąć mecz, to <clears throat> trzeba grać konsekwentnie to i trzeba mieć instynkt killera. Widocznie my w tych meczach tego nie potrafiliśmy zrobić, natomiast to nie jest jeden zawodnik. My po prostu jako drużyna musimy, nie wiem, trafiać osobiste, nie robić straty 3 na 1, bo tak samo przegraliśmy mecz z Toruniem. Przy dwóch punktach prowadzenia mieliśmy przewagę 4 na 1 i nie wykorzystaliśmy. Natomiast to są gdzieś tam takie akcje poszczególne, indywidualne. Natomiast globalnie po prostu na agresję Bydgoszczy w tym akurat meczu nie odpowiedzieliśmy agresją. I nie agresją tylko w obronie, ale i również agresją w ataku. Tak? No nie możemy za każdym razem mieć problemu z przeprowadzeniem piłki, gdzie pozwoliliśmy na to przeciwnikowi.
No więc był problem z zamknięciem szybciej meczu z Bułgarami, bo wiadomo, że czasami takie mecze trzeba zamykać szybciej i przygotowywać się do następnego. Natomiast dzisiaj taka podobna była sytuacja, no ale no co, to jest życie i musimy wyciągnąć z tego wnioski.
Czy rotacja dziewięcioosobowa, mając dwa mecze w tygodniu, nie jest no, zbyt wąska? No jak na ten okres sezonu taki, mając mecze w pucharach, mecze w lidze.
Znaczy na pewno jak grasz 9 osobami, to chciałbyś, żeby wszyscy byli tu i teraz na boisku i nie zawsze to się zdarza.
Trenerze, Daniel Ziółkowski, bo trener przed sezonem mówił, że będzie na niego stawiał. Nawet zagrał z Zastalem i to w sumie miał niezłą stawkę. To jest tak, że to jeszcze nie jest taki zawodnik na poziom PLK, trenerze, czy... No bo Yannick Franke dzisiaj aż 38 minut, trenerze, to wydaje się, że dużo.
No tak, wydaje mi się, że akurat w tym meczu ciężko by było wypuścić młodego zawodnika, żeby przeprowadzał piłkę, więc zdecydowałem się na to, żeby on dzisiaj nie grał.